Zaczął się sezon na prace ogrodowe. Pokażę Wam mój Zielony Ład. Mój tunel foliowy, z angielska powiem tak ładnie, greenhouse. O proszę. Tam już wsadziłem pomidory. Tam są pomidorki malinowe. Ładnie tam sadzonki wyszły. Tu są powiedzmy normalne. I powiem Wam, że to są niekupowane, tylko wszystko u nas wysiane. A nasionka pozyskane są pomidory z pomidorów z zeszłego roku. No, da się, da się. Nie potrzeba kupować, wystarczy troszkę, troszkę wiedzy i poświęcić czasu, żeby je wysiać i żeby urosły. A teraz Wam pokażę, jak ja to robię. I teraz tak, szybkie wyjaśnienie. Ano po to, że tutaj nie będą rosły chwasty pod tą folią, a nawet jak będą rosły, to nie będą się wydostawać. Agrowłóknina dokładnie. Sprawdza się, bo już trzeci rok robię na niej. I tak, powycinane mam otwory. Takie kawałki rury poprzecinałem. Miałem z jakichś odpadów. I co? I w tych rurach nasadzam pomidory. I co? Jak podlewam, woda zasila system korzeniowy pomidora, tej piękności, a nie chwastów dookoła. A zaraz Wam pokażę, jak to szybko i sprawnie zrobić. Znaczy, jak go wsadzić. O, dziura. Ja nie używam łopaty, tylko takiego urządzenia. Zwykła rura PCV. O. Robimy tak. Wbijamy w ziemię. A co jak będzie kamień? Uwierzcie mi, że kamieni nie ma. Ziemia na sztycha jest przekopana i przegrabiona. Jest dziura? Jest dziura. Ziemię oczywiście z rury wytrzepujemy do pojemnika, tutaj do wiaderka. Bierzemy pomidora. Te listki nam pierwsze nie są potrzebne, ponieważ wsadzimy go głęboko. Widzicie takie białe kropki? To są zalążki korzeni. Będzie głębiej wsadzony, będzie miał więcej korzeni. O, do dziury. On już tam sam weszedł. Delikatnie go dociskamy. No i tą ziemię, którą mieliśmy wyciętą, obsypujemy, pionujemy go, dociskamy i tyle. I on sobie będzie rósł. Woda nie będzie uciekała na boki, a pomidor będzie się piął do góry. A jak już będą pomidory zielone, to co wtedy zrobimy? A kto pamięta pomidora motywacyjnego? To naprawdę działa. Hej, hej. Pozdrawiam Was wszystkich z mojego Zielonego Ładu. <laughs>